Zanim usłyszymy Ewangelię tak bardzo charakterystyczną dla pierwszej niedzieli Wielkiego Postu, czyli tą o kuszeniu Jezusa na pustyni, warto najpierw zatrzymać się choćby tylko na chwilę wobec słów, które czytamy z listu świętego Pawła do Rzymian. Bardzo mocne i charakterystyczne słowa. Paweł pisze: żaden z tych, którzy w Niego uwierzą, nie zostanie zawstydzony. Każdy, kto wezwie imienia Pańskiego, będzie zbawiony. Nie ma już różnicy między Żydem ani Grekiem. Warto usłyszeć te słowa, bo one są bardzo istotną podpowiedzią do tego, co mamy zrobić w Wielkim Poście, który niedawno, bo w środę rozpoczął się. Niedawno temu. I dopiero teraz powinniśmy usłyszeć dzisiejszą Ewangelię, kiedy powiedziane jest, że Jezus jest kuszony przez diabła. Poeta w jednym ze swoich tekstów pisze tak, że od czupryny do rozporka nie jeden diabeł we mnie siedzi. Diabły są spersonalizowane. One są nasze. Każdy z nas ma jakiegoś diabła. Jezus też miał swojego diabła, który go kusił. I warto sprawdzić, co tam od tej czupryny do rozporka rzeczywiście w nas siedzi. I powiedziałem, ważną podpowiedzią dla tego sprawdzania są słowa z listu świętego Pawła. Nie ma Żyda ani Greka. Każdy, żaden. Dwa duże kwantyfikatory i bardzo mocna teza, nie ma żadnej różnicy. Jaka to jest podpowiedź? To jest podpowiedź dotycząca tego, że musimy sprawdzić, czy nie mamy w sobie tego diabła, który mówi, inny jest zły. Grek jest zły, Żyd jest zły, Murzyn jest zły, Rosjanin jest zły i tak dalej, i tak dalej. Potrafimy to robić bardzo skutecznie. A tutaj każdy, kto wezwie imienia, żaden, który wierzy w niego, nie będzie zawstydzony. Nie ma różnicy.
Więc ten wysiłek Wielkiego Postu wydaje się, że powinien być bardzo skupiony na tym, aby przestały istnieć różnice w nas w postrzeganiu innych ludzi. Ale od razu zapytamy, jakie różnice, które różnice, czy na pewno wszystkie? Czy tutaj duży kwantyfikator powinien działać? Oczywiście nie. Ale są takie różnice w postrzeganiu innych ludzi, które są naszymi diabłami. I przypomnijmy sobie kolejny raz, na początku kolejnego Wielkiego Postu, że wszelkie pokusy mają strukturę, charakter dialogiczny, responsoryjny. One z nami rozmawiają. Tak jak jest w tej dzisiejszej Ewangelii. Diabeł rozmawia z Jezusem. W przestrzeni jego wyobraźni pojawiają się obrazy. I diabeł mu coś proponuje. Pokusy z nami rozmawiają. Pamiętacie, że można zgrzeszyć myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem? To nie jest yy, taka sobie dewocyjna fraza, zapchaj dziura. Tutaj jest pewna mądrość. Można zgrzeszyć myślą. Kiedy w tej przestrzeni rzeczy się dokonają, to reszta uczynkiem, zaniedbaniem, słowem, uczynkiem, zaniedbaniem pojawia się jako konsekwencja tego, że w przestrzeni wyobraźni, myśli stało się coś złego. Dlatego ta scena dzisiejszej Ewangelii tak wyraźnie pokazuje, że wszystko zaczyna się od myśli i tego dialogu w myśli, tego dialogu w wyobraźni. Wyobraźni pobudzonej przez obrazy, przez konkretne pytania, podpowiedzi. Nie można przestać myśleć. Zawsze myślimy. Strumień naszej świadomości, póki żyjemy w tym świecie, jest pełen różnych złych myśli. A w Kościele mówią nam: metanoeite, nawracajcie się, zmieniajcie swoje myślenie. Więc Wielki Post to jest wielka praca nad zmianą myślenia. No i właśnie, jak to zrobić? Jak zmienić swoje myślenie? Czy mogę nie myśleć o tym, co jest tak natarczywe, co mi się tak narzuca? I w tej Ewangelii wydaje się, że jakby nie było podpowiedzi wprost, a jednak jest. A jednak jest, bo Jezus cały czas posługuje się słowem. Słowo kontra słowo. Słowo diabła kontra słowo Boga. Jezus sięga do cytatów z Pisma, do słowa Ojca. A w tym fragmencie z listu do Rzymian powiedziano, powiedziano nam, że każdy, kto będzie wzywał Jego imienia.
zostanie zbawiony. Więc dostajemy na początku Wielkiego Postu bardzo ważne narzędzie przeciw złym myślom. Wzywajcie Jego imienia. Posługujcie się Jego słowem. To On zadba o to, żebyście nie byli zawstydzeni. To On zadba o odmianę waszego myślenia, jeśli będziecie z Nim współpracować, jeśli swoje myśli zwrócicie w stronę Jezusa. Czy to jest niemożliwe? Czy to jest dziwne? Czy to jest banalne? Nie. To jest clue tego zagadnienia, tej walki, która musi się na naszej pustyni odbyć z naszymi diabłami. Każdy ma swojego i musi go y, odkryć, nazwać od czupryny do rozporka, gdzie on tam siedzi i co robi, do czego nas próbuje namówić. Sztuka polega tylko i aż na tym, żeby mądrze odpowiedzieć w naszej wyobraźni, w naszej myśli na pokusę, tak, aby ona nie stała się czynem, słowem, zaniedbaniem. Mówimy oddalić pokusę. Można oddalić pokusę. Pokusy oddala się mocą imienia Pańskiego, mocą słowa Ewangelii. Nie przekonasz się o tym, że to działa, jeśli nie spróbujesz.